Witajcie, ja jestem Dawid.
Cześć, witajcie ponownie, jestem Daniel.
Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was temat nowości elektronicznych na rynku odnośnie pomocy osobom z jąkaniem i z blokadą mowy. No i wpadła nam w ręce taka strona, właściwie taki pomysł nowatorski, dopiero to jest w fazach projektu, ale twórcy zbierają pieniądze, potrzebują dwadzieścia tysięcy funtów, żeby ruszyć z produkcją masową. A chodzi o takie mikrourządzenie o nazwie benetalk. Tak wygląda, tutaj widzicie na obrazku. Taki miniaturkowy plasticzek. I, no i co to ma robić przede wszystkim? Tak, ze strony wynika, no to ma zapewnić osobom kontrolę poza gabinetem terapeutycznym. Czyli urządzenie ma komunikować osobie, która go nosi, która je nosi, że coś z jej mową jest nie tak. No i twórcy wyjaśniają działanie, że najpierw program, który pracuje na telefonie, bo urządzenie łączy się przez Bluetooth z telefonem, uczy się tej mowy, która jest dobra, tego stylu mowy, uczy się, jak oddychamy podczas mowy i zapamiętuje te parametry. No a potem zakładamy taki specjalny pas. No i urządzenie działa tak, że jeśli wykryje, że mówimy źle, mówimy nieprawidłowo, a ma wbudowany mikrofon, więc cały czas śledzi naszą mowę, to zaczynają się mikrowibracje. Włączają się mikrowibracje, które oczywiście człowiek wyczuwa, no i ma bardziej kontrolować swoją mowę. No i po zakończonej rozmowie otwiera statystyki i patrzy, na ile mu się udało mówić dobrze, a na ile niestety nie. No i to jest takie, taka próba właśnie zrobienia czegoś poza gabinetem, czyli jak sprawdzić, czy ktoś stosuje te dane techniki oddychania, bo to głównie chodzi o techniki oddychania w tym urządzeniu, no jak one się mają w praktyce, czyli na co dzień.
Co myślisz, Daniel, o takim urządzeniu, o takich, takim nowatorskim podejściu?
Mhm. <clears throat> No bardzo ciekawie to wszystko brzmi. Ogólnie ja jestem mm, zaciekawiony cały czas i cały czas też właśnie obserwuję różne nowości, jakie wchodzą, t- takie stricte właśnie z technologii na rynek i pomysły, nawet sama wizja jakiegoś urządzenia, które może w dany sposób działać, bo już pozwala na to technologia. No i to jest bardzo fajny temat. No moim zdaniem mm, jest to jakiś krok do przodu, ponieważ przynajmniej jest jakieś urządzenie, którego chyba do tej pory nie było, prawda, które by jakby sczytywało czy zapisywało jakoś w czasie rzeczywistym, jak nasza mowa brzmi i jakie są parametry naszych aparatów mowy może, prawda, bo tam chodzi głównie, głównie o to oddychanie, o puls, czy się podnosi i tak dalej. No i czy właśnie jest zachowana <clears throat> ta technika odpowiedniego oddychania podczas używania mowy. No jest to krok do przodu. Mm, Tyle, że nie jestem pewien, czy jest tam coś więcej. I tutaj jeżeli tylko się skupiają na tym oddychaniu i tylko mierzą parametry oddychania, to moim zdaniem to jest jeszcze mało, prawda? Bo tu nie tylko chodzi o to oddychanie. Oddychanie jest przy okazji podczas treningu mowy. Moim zdaniem nie powinno się właśnie skupić na oddychaniu, bo to jest rzecz naturalna i wcale osoby, które mają problemy z jąkaniem czy blokadami, nie mają zaburzonego oddychania. One mają nieprawidłowe oddychanie może, kiedy mówią, ale ich płuca są zdrowe, ich wentylacja płuc i pojemność płuc zdrowa, więc mm, treningi oddychania moim zdaniem są mało skuteczne. Sam je robiłem i to wiele razy, więc y, wiem tutaj akurat, co mówię. A jak chodzi o kontrolę naszej mowy, to jest to oczywiście fajne urządzenie. Nawet by to było ciekawe, prawda, w nowej mowie, jeżeli by pójść jeszcze krok do przodu, jak chodzi o rozwój technologiczny, mm, pomocy nauki nowej mowy i utrzymania pewnych technik, zasad w nowej mowie, no to właśnie wtedy byłby taki fajny wskaźnik, kiedy mówimy daną techniką, a jeżeli trochę odbiegamy od tej techniki, to wtedy zaczyna nam wibrować, tak, bo taki jest chyba tam wskaźnik, że odbiegamy od jakiejś techniki. No i wtedy mamy świadomość, że coś jest nie tak i powinniśmy jeszcze bardziej się skupić nad danym elementem. No myślę, że tak mogę to zinterpretować.
Tak. Natomiast no, jedną z ciekawych funkcji tej aplikacji jest takie inspirowanie do mówienia. Jest pokazane zdjęcie i filmik, że osoba budzi się rano i aplikacja cię pyta, jaki masz plan na dzień, wieczorem cię pyta, jak minął dzień, żebyś opowiadał do telefonu, no i po prostu ćwiczył mowę. Takie no, inspirowanie do mówienia i, i ta forma też jest dobra, też oczywiście Bardzo przydatne. Tak u nas działają te telefony jednak i codziennie jak się dzwoni, nie? No to jest właśnie to pytanie, jak minął dzień i jakie miałeś plany, żeby osoby, które na przykład nie mają w domu z kim porozmawiać, to zawsze miały kontakt czy z trenerami, czy z kursantami, czy z kolegami właśnie z nowej mowy porozmawiać spokojnie i w ten sposób utrwalają swoją mowę. Tu się dzieje to przez aplikację, czyli jakby mówimy sami do siebie, tak nagrywamy troszkę filmik, taki, taki właśnie vlog sobie dnia i ćwiczymy. No i to jest fajne, myślę, to, to jest przy, to dość przydatne, a w przypadku samego urządzenia i przyszłościowo w nowej mowie, no to przydałoby się takie coś, które kontroluje elementy techniki. Oczywiście nie zawsze, bo jeśli my zrzucimy tą kontrolę na urządzenie, które za nas miałoby sprawdzać nasz oddech, nasz stan umysłu, naszą koncentrację, no to przestaniemy się sami tego uczyć, bo będziemy polegali ciągle na kimś. To samo jest z trenerami. No, gdyś kursant by chodził ciągle z trenerem i trener by za niego wszystko korygował i analizował i mówił kiedy źle, kiedy dobrze, no to kursant nigdy nie nauczy się samokontroli.
No właśnie, i to jest ta pułapka.
Bo... O, mhm.
I to jest ta pułapka, moim zdaniem, która też jest w takim pojęciu jak terapia, czy terapeuci, ponieważ kiedy ktoś idzie na daną terapię, <clears throat> to najczęściej myśli, że ta terapia ma mu pomóc, prawda? Takie jest główne <clears throat> założenie i tak się myśli przeważnie. Więc tutaj może być podobnie, z tym by trzeba było uważać, żeby nie myślał ktoś, że to urządzenie mu pomoże. Tak jak w terapii, ta terapia pomoże, bo to on ma, bo to on idąc na terapię, czy właśnie na trening na przykład nowej mowy, ma nauczyć się pewnych umiejętności nowych, nauczyć się kontroli ciała, nauczyć się opanowania emocji w różnych sytuacjach, więc na tym powinno być skupienie właśnie, na nauce, na wprowadzaniu do swojego życia nowych nawyków, a nie, że coś nas będzie kontrolowało nagle z góry.
Oczywiście. Zresztą takie urządzenia już mamy, nawet sami tutaj możemy pokazać urządzenie Turbo Egg, taki kwadracik, który kontroluje emocje. Turbo Egg Emotions się nazywa i przez prosty układ elektroniczny, który mierzy naszą impedancję ciała, sprawdza, jakie mamy emocje, No i pokazuje na wskaźniku na telefonie, czy jesteśmy pobudzeni, czy wyluzowani. No sprytny taki gadżecik, ciekawy. Jeśli chcemy bardziej zaangażowane, bardziej urządzenia, które jeszcze bardziej wnikają w nasz umysł, to na przykład coś takiego jak Neuromind, takie słuchaweczki. Już jest to bardziej zaawansowane urządzenie, bo jest w stanie zbadać nasze fale alfa, beta, gamma i delta i rozpoznać, czy w tej chwili się koncentrujemy, czy jesteśmy rozluźnieni, czy na przykład mamy uwagę na czymś. Także no, jest taki ala biofeedback w wersji miniaturkowej. O biofeedbacku też jeszcze powiemy, bo ten temat wiemy, że Was interesuje. Czy biofeedback pomaga właśnie na jąkanie i bloki mowy? Więc wyjaśnijmy to, bo te urządzenia właśnie są wykorzystywane w biofeedbacku.
Tak.
No ale właśnie kontrola zewnętrzna, tak? O, o tym mówimy.
Mhm. Ale to jest w ogóle fajny temat i w ogóle fajne tematy na osobne odcinki, prawda, żeby przeanalizować, jak dane urządzenia, które się traktuje jako pomoc w pozbywaniu się jąkania bloków, jak faktycznie działają, jak wpływają i jak bliskie albo odległe jest to teorii E S B S, czyli tych właśnie emocjonalnych blokad, a nie tylko zaburzenia artykulacji, czy jakkolwiek, czy właśnie aparatów jak oddechowy, czy fonacyjny. Więc tutaj fajne w ogóle tematy poruszyliśmy dzisiaj na kolejne odcinki. Możemy właśnie zrobić taką analizę danych urządzeń, jak wpływają na, na naszą mowę i czy faktycznie mogą wpłynąć skutecznie na stałe.
Tak. I czy mogą nam pomóc? Oczywiście nie zapominamy, że emocjonalne bloki mowy są uruchamiane w mikrosekundach i jest to tak silna emocja, tak silne napięcie, że logiczna kontrola w tym momencie naszym zdaniem jest niemożliwa. Jeśli patrzeć by na reagowanie, jeśli nam coś bzyczy, wibruje, to jeśli masz silny blok, to niestety, ale jesteś na przegranej pozycji. No ale w przypadku takich drobnych zacięć i zaburzeń, kto wie. Dziękujemy za dzisiaj i oglądajcie kolejne filmy właśnie z, z tymi gadżetami.
Dziękujemy bardzo. Patrzcie oczywiście również w przyszłość na nowe technologie, jak wszystko może się ulepszać i jak może to wpływać na nasz rozwój i rozwój naszej mowy. Dziękujemy, cześć.
Cześć.